Ja pracuję naprawdę głęboko. To jest to, co mnie interesuje. Mnie nie interesuje praca na symptomach. Mnie interesuje praca na przyczynach. Mnie interesuje naprawdę głęboka transformacja, dlatego że sama takiej doświadczyłam, cały czas jej doświadczam, cały czas jestem w procesie, jesteśmy w ciągłej ewolucji i, i tam widzę wartość, tam widzę wartość w ogóle angażowania czasu, pieniędzy, ale tam też widzę wartość z perspektywy tego, jaki to przynosi efekt w kontekście jakości życia, w kontekście jakiego poczucia spełnienia, poczucia jakiegoś sensu, jakiegoś wpływu, energii, witalności. Ja sama tego doświadczyłam na swojej drodze. Ja mam ze sobą dwadzieścia parę lat życia, zdyscyplinowanego życia korporacyjnego, bardzo dobrego, mnóstwo się tam nauczyłam. To jakby nie żałuję ani jednego dnia z tego, z tego okresu mojego życia, ale to był taki czas dla mnie bardzo wymagający. Praca w bardzo wymagającym środowisku, bardzo intensywna kariera, bardzo dużo sukcesów, ale też bardzo dużo takich kosztów osobistych i, i energii, i siły za tym stojącej. Bardzo męski świat. Świat korporacyjny, w którym ja pracowałam, to był bardzo męski świat, do którego ja byłam w stanie się dostosować, w którym ja znalazłam swoją drogę, ale ja czułam, że tam gdzieś jakaś część mnie nie ma, nie ma możliwości rozkwitać. Zawsze miałam poczucie, że tam ja, to, co wkładam w ten świat, jakiekolwiek sukcesy odnoszę, to to jest jakaś tylko część mnie, która to realizuje, a pozostała część po prostu gdzieś, gdzieś tam jest mocno, mocno schowana. I w moim rozwoju to, co ja zrobiłam, za co zresztą jestem sobie bardzo wdzięczna, to ja po pierwsze nie zignorowałam tej części, ja ją sobie rozwijałam krok po kroku. Najpierw ją rozwijałam, będąc cały czas w tym świecie korporacyjnym, wygodnym, świetnie płatnym, dającym mi super możliwości, praca za granicą, sześć lat w Szwajcarii, super życie, patrząc na to z boku. Ale ja sobie tą moją taką część, ja to dzisiaj już nazywam moją duszą tak naprawdę, że tą moją esencją, tą prawdziwą naturą, wtedy pewnie jeszcze nawet na to nie miałam słów. I ja sobie to delikatnie, krok po kroku rozwijałam przez jogę, przez ajurwedę, przez różne szkolenia, które też sama realizowałam w oparciu o jakieś moje totalnie intuicyjne rzeczy, tak? Bo coś, coś ze mną zarezonowało i za tym poszłam, bo poczułam, że coś jest dla mnie w tym i stwierdziłam, chcę dać sobie szansę, nie mając żadnej gwarancji, że to się sprawdzi. Także miałam ileś lat właśnie takiego cichego rozwoju, które też doprowadziło mnie do momentu w moim życiu korporacyjnym, tym takim super udanym, świetnie płatnym, dającym super możliwości. Doszłam do momentu, w którym stwierdziłam, że ja muszę wyjść z tych struktur, bo inaczej się uduszę, <laughs> bo inaczej ta część, którą gdzieś tam krok po kroku mało delikatnie pielęgnowałam, on, ona tam już nie urośnie, ona, ona tam nie ma przestrzeni na urośnięcie, na, na rozkwitnięcie, a jednocześnie ja czułam wyraźnie, że to jest teraz ten czas, w którym trzeba dać temu w końcu światło i przestrzeń. I to zrobiłam. I, i to była jedna z ważniejszych, myślę, że lepszych decyzji w moim życiu, że po prostu dałam sobie takie prawo do wskoczenia w nieznane, zostawienia tych bezpiecznych, świetnie płatnych, super zorganizowanych struktur mojego życia korporacyjnego, mojego życia w Szwajcarii, w którym, w którym się wspaniale żyło i powiedzenia dobra, kończę, wychodzę z tego, daję sobie przestrzeń na nowe, mimo że nie miałam wtedy zielonego pojęcia, jak to nowe będzie wyglądało. Jeszcze sześć siedem lat temu nie miałam zielonego pojęcia, że dzisiaj będę mówić to, co mówię. Jak odchodziłam z korporacji, nie miałam pojęcia, co będę robiła. Okej, miałam jakieś plany tam na najbliższy miesiąc, ale nie miałam zielonego pojęcia, czy ja będę pracować, czy nie będę, co ja będę robić zawodowo, czego nie będę. Ale dałam sobie szansę na to, żeby trochę się na to nieznane otworzyć. Poszłam za intuicją, poszłam za tym głosem, właśnie za tym takim, że coś czułam, że jest więcej, tylko nie wiedziałam jeszcze co. Tak? Więc dlatego między innymi kieruję ten program właśnie dla kobiet, które być może podobnie jak ja, czują, że jest coś więcej, tylko nie wiedzą jak. I ja tym programem też chcę przyspieszyć ich ścieżkę, że nie muszą robić tego, co robiłam ja, nie muszą poświęcić teraz lat eksplorowaniu, próbowaniu różnych rzeczy. Mogą to zrobić dużo, dużo szybciej, właśnie dzięki mojemu doświadczeniu, ale też dzięki esencji tego, co ja przetestowałam dla siebie, dla swojego rozwoju, który doprowadził mnie tu, gdzie jestem, ale w pigułce, tak? W pigułce, w esencji i też dużo bardziej skomasowane jakby w krótkim, na krótkim etapie czasu. Także tym się chcę podzielić. To jest też moja kontrybucja, dla mnie ważna, bo to jest część mojej jakiejś misji. To jest, to jest ta realizacja mojej duszy, tak? Takie pomaganie ludziom żyć w wolności, ale też w większym impakcie na świat. Tak? I to w takim impakcie, którego, w takim wpływie, którego nikt, nikt nie zrobi tak jak, tak jak, tak jak ty, tak jak ja, tak jak każdy z nas. Że jest w nas taka cudowna, niepowtarzalna indywidualność, potencjał, pewna esencja, która tam zawsze jest, tylko, tylko czeka na to, żeby ją, żeby dać jej przestrzeń i żeby ją wypuścić na światło dzienne. W przeciwnym razie e, trudno mówić o jakiejś takiej samorealizacji i, i spełnieniu. Ja sobie na to pozwoliłam, próbując różnych rzeczy i jestem szczęśliwa, mimo że jestem cały czas w drodze. Nigdy pewnie do tej pory, mam pięćdziesiąt dwa lata, nigdy w życiu, w swoim życiu nie czułam się tak wolna, nigdy w swoim życiu nie czułam się tak spełniona, nigdy w swoim życiu nie czułam się tak połączona ze swoją esencją, jak się czuję teraz.
To nie oznacza, że jest łatwo, to nie oznacza, że wszystko jest gładko, to nie oznacza, że nie mam wyzwań. Mam wyzwania, mam swoje lepsze i gorsze dni, ale mam w sobie ogromne poczucie takiej pewności, niezależnie od tego, co się dzieje wokół, że jestem na dobrej drodze. Mimo że wcale nie jestem pewna, jak, gdzie ta droga mnie dalej poprowadzi, ale to jest część tej drogi, nie wiedzieć. Częścią tej drogi jest otworzyć się na nowe możliwości, częścią tej drogi jest otworzyć się na nieznane i zobaczyć, co tam życie dla nas ma, właśnie w tej takiej kokreacji z życiem. Także dla mnie ta ścieżka była super transformacyjna i wierzę, głęboko wierzę, że ona jest dostępna dla każdego z nas. Niekoniecznie taka jak moja, bo każdy ma swoją, ale, ale ścieżka docierania do, do tej wewnętrznej wolności, do tej esencji siebie i takie pozwolenie sobie na to, aby żyć nie z poziomu ego, nie z poziomu norm, nie z poziomu oczekiwań, nie z poziomu schematów, ale żyć z poziomu tego, co tam nam rzeczywiście w duszy gra i do czego tutaj jesteśmy stworzeni, co jest tą taką naszą esencją, czy naszym, um, tak, taką esencją tej naszej indywidualności, którą mamy tutaj właśnie wyrazić w tym życiu, w tej fizyczności, którą dostaliśmy na te kilkadziesiąt, czy no pewnie kilkadziesiąt lat naszego życia.